Małgorzata Trzaskowska opublikowała zdjęcie z dorosłą córką. Takie kadry to rzadkość. Rafał i Małgorzata Trzaskowscy od lat cieszą się dużym zainteresowaniem opinii publicznej. Para od ponad dwóch dekad tworzy szczęśliwe małżeństwo. Jednak słyną oni z chronienia prywatności swoich dzieci. Tym razem Małgorzata Trzaskowska zrobiła wyjątek i opublikowała zdjęcie z córką Aleksandrą. Fotografia szybko zdobyła uznanie internautów, którzy nie szczędzili ciepłych słów. Małgorzata i Rafał Trzaskowscy poznali się w czasach studenckich. Ich relacja zaczęła się od wspólnych podróży pociągiem, a z czasem przerodziła się w trwały związek. Małgorzata od zawsze wspierała męża w jego politycznej karierze. Para wychowuje dwoje dzieci, dwudziestojednoletnią Aleksandrę i szesnastoletniego Stanisława. Małgorzata Trzaskowska opublikowała zdjęcie z dorosłą córką. Takie kadry to rzadkość. Małgorzata Trzaskowska wzięła udział w tegorocznym festiwalu Opener, gdzie spędzała czas w towarzystwie córki Aleksandry. W piątek czwartego lipca opublikowała na Instagramie zdjęcie z wydarzenia, na którym obie obserwują koncert na głównej scenie. Fotografia, choć wykonana od tyłu, pozwala dostrzec, że Aleksandra niemal dorównuje mamie wzrostem. Decyzja o niepokazywaniu twarzy córki wyraźnie podkreśla, że Małgorzata nadal dba o zachowanie jej prywatności. Zdjęcie opatrzone podpisem mamusia z córeczką i emotikoną serca szybko zdobyło popularność w mediach społecznościowych. Internauci byli zachwyceni, co wyrazili w licznych komentarzach. Super, dziewczyny! Jesteście wspaniałe. Mama z córką. Najlepiej na świecie. Dwie wspaniałe kobiety na jednym zdjęciu. Jesteście cudowne. Mama z córką na takiej imprezie, wow. Serduszko dla was, czytamy.